Cześć, witajcie na moim kanale, jestem Kukman, a to jest recenzja i pokaz możliwości mm, nowego grabbera, który jest napisany, jest opisany jako H D M I Video Capture cztery K Ultra H D. I żeby było ciekawie, to kosztuje on jakieś sto czterdzieści złotych. Przychodzi w takim ładnym pudełeczku, ja już je rozpakowałem, ale pokażę jeszcze raz. No, w środku jest jakaś tam instrukcja, oczywiście zalecenie, żeby używać O B S-a i jest video capture, który się mieści w taki sposób i on jest luźny. I ten kabel na siłę był wciśnięty. Nie wiem, czy tak wygląda zestaw cały z Chin, bo to podejrzewam, że to jest wyprodukowany w Chinach, czy nie, ale jest, no tak jakby nie od kompletu, zaraz to wyrzucę. Jest opisane, że to jest made in China. I kurczę, to chyba jest następca tego, co mogliście już zobaczyć na moim kanale, czyli H D M I Video Capture with Loop. Chodzi o to, o co chodzi z tym loopem, że tutaj mamy input, tutaj mamy output, tutaj mamy złącze U S B dwa zero, przesyłamy sobie kablem U S B dwa zero obraz do mm, komputera, a tutaj mamy loopa, czyli możemy puścić obraz na telewizor i jest bezstratny. No i to urządzenie ma to samo. Ma tym razem U S B niby niebieskie, czyli niby trzy zero. Dodatkowo ma wejście na mikrofon, wyjście na słuchawki. Nie sprawdzałem tego i nie mam zamiaru tego sprawdzać. I dodatkowo tutaj mamy H D M I output, H D M I input, czyli wsadzamy sygnał w to, a tutaj jest sygnał wejściowy, czyli z konsoli. Wciskamy tutaj, tutaj wyjście na telewizor. No i jest opisane, że to jest ten właśnie cztery K. Jeżeli wejdziecie w instrukcję, zaraz poszukamy to, przepraszam, znowu trąciłem, muszę coś zrobić, żeby lepiej nagrywać. To tu jest cała tabela. O, mamy, czyli wejście do, y, widzicie, cztery K trzydzieści klatek, H D M I output, czyli wyjście trzydzieści osiem sto i U S B dwa zero output Resurrection. I tutaj nigdzie nie ma cztery K. Na aukcji, na opisie aukcji, z której to kupiłem, było napisane, że można przechwytywać obraz cztery K. Od razu mi to śmierdziało, bo to niemożliwe, żeby za takie pieniądze kupić mm, grabera cztery K. Kurde, Avermedia sobie liczy za grabera cztery K e, najtańszego, to będzie który ten ultra chyba, to ponad tysiąc złotych. Więc no, około tysiąca złotych. Niemożliwe, żeby coś takiego jeszcze, coś takiego małego, żeby to... No ale mówię, kurczę, zaciekawili mnie, zaryzykuję. I co? No i okazało się, że instrukcja mówi prawdę.
To wcale nie zachowuje się jak U S B trzy zero, chociaż kabel jest w zestawie piękny, niebieski, z dwóch stron niebieska, e, końcówka. No niestety to nie jest U S B trzy zero. Dlaczego? Za-, już, już opowiadam. E, nawet w instrukcji jest opisane, że należy, o tutaj mo-, można używać, jeszcze raz zrobimy zooma, szybko ostrość, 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 jest. O B S Studio i tak dalej. Ja mam zainstalowanego O B S a. No niestety nie potrafiłem go zmusić do tego, żeby nagrywał obraz cztery K. Podłączyłem Xboxa, sprawdzałem na grze Forza Horizon. Em, obraz był na pewno puszczony w cztery K. No nie udało się ustawić O B S a tak, żeby nagrywał w cztery K. Ale ten obraz tego nie jest wcale zły. Nie jest cztery K. Bardziej to ma lupa cztery K, bo pu-, puściłem sygnał cztery K z Xboxa przez input, przez output podłączyłem do telewizora cztery K i faktycznie telewizor mi wykrywał obraz cztery K, czyli przepuszcza obraz cztery K. Nie zauważyłem jakiejś większej straty, e, cztery K. No niestety poza tym, że przez, przez to U S B cztery K nie dochodzi do, e, do O B S a, do komputera. Do ko-, w komputerze też miałem podłączony pod U S B trzy zero. Wyprzedzam, jakby ktoś tam pisał, że pod złe złącze podłączy. Em, no i co jeszcze? E, dlaczego twierdzę, że to jest U S B dwa zero? Bo nawet jeżeli przestawiłem sygnał konsoli na Full H D, nie jest w stanie sobie poradzić, jest straszne opóźnienie w obrazie w O B S-ie. Na, w AverMedia Mini, którą mam, da się grać, e, na, na ekranie telewizora, no tutaj już jest bardzo podobne po-, opóźnienie, a tam AverMedia Mini, e, e, mów-, e, instrukcja mówi o tym, że tam jest U S B dwa zero i obraz się zachowuje bardzo podobnie w O B S-ie na obydwu urządzeniach, więc to jest U S B, e, dwa zero, a nie trzy zero, tak jak tutaj ściemniają Chińczycy. Jeżeli chodzi o mikrofon i słuchawki, moim zdaniem mija się z celem to sprawdzanie, ponieważ, e, no jeżeli ktoś używa O B S a, no to w O B S-ie prędzej będzie przejm-, e, ten, będzie przejmował, e, przechwytywał, przepraszam, będzie przechwytywał dźwięk, a nie przez, przez takie złącze, zresztą wszyscy odradzają. A mi się za bardzo, nie mam czasu i za bardzo nie chce mi się tego testować. Jeżeli chodzi o samą jakość nagrywania, to uważam, że jest, za te pieniądze to jest naprawdę z-, kurde super. <laughs> Uważam, że jest lepsze niż to. To jest niewiele tam dwadzieścia złotych, trzydzieści złotych tańsze. A to szczytuje obraz, żeby było ciekawie, Full H D w sześćdziesięciu klatkach na sekundę.
Możecie sobie zobaczyć, ja tam większych jakichś tam artefaktów nie widziałem, jak szybko podglądałem na, na, na telewizorze, jak to się nagrywa. I płynność jakaś tam jest. Czy to jest te pełne sześćdziesiąt klatek, czy tylko O B S zrobił na siłę sześćdziesiąt klatek, trudno mi jest powiedzieć, nie mam żadnych programów do tego, żeby to sprawdzić. Ale no, możecie sobie porównać, jak to wygląda. Ja uważam, że nie jest tragicznie, tym bardziej za te pieniądze. No, Avermedii za te pieniądze nie kupicie. Musicie sporo dorzucić, żeby mieć Avermedię czy, czy Elgato. Dlatego no, pooglądajcie dalej sami. W pierwszej kolejności będzie puszczony obraz, y, gdzie w Forzie jest ustawiona y, jakość, czyli powinno teoretycznie być w cztery K w trzydziestu klatkach na sekundę. O B S mi nagrał w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, a chwilę później możecie zobaczyć performance, czyli wydajność. Czyli teoretycznie Full H D powinno być w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Sami ocencie, czy ta jakość Wam odpowiada z Xboxa przechwytywana PlayStation, już nie będę podłączał, mi się nie chce, ale możecie sobie sprawdzić. Jeżeli byście chcieli zobaczyć, jak to przechwytuje jakieś inne konsole, dajcie znać, znać w komentarzu, coś tam mogę zawsze dograć i pokazać Wam, jak to karta przechwytuje obrazy z innych konsol. I to było na tyle. Miłego oglądania gameplayu. Trzymajcie się, cześć.
Oh, no worries. Come on, let's go again.